W dniu dzisiejszym realizujemy drugi etap szkolenia powszechnych dobrowolnych szkoleń obronnych wGotowości. Dzisiejszym tematem jest przetrwanie. Dzisiaj podzieliliśmy szkolenie na cztery zasadnicze bloki. Pierwszym to jest udzielanie pomocy medycznej, drugim zdobywanie wody, rozpalanie ognia, sztuka przetrwania, trzecim terenoznawstwo i czwartym to szkolenie przeciwpożarowe, obrona przeciwlotnicza i umiejętność posługiwania się maską. Staraliśmy się naprawdę urozmaicić to szkolenie w dniu dzisiejszym. Korzystaliśmy również z pomocy Państwowej Straży Pożarnej. Przygotowaliśmy taką scenkę wypadku komunikacyjnego. Strażacy pomogli nam to zorganizować na bazie pojazdów i praktycznego działania. Pokazaliśmy szkolonym, jak zadziałać, jak uratować życie, jak zabezpieczyć miejsce. Przede wszystkim zaczynając od zabezpieczenia siebie samego i miejsca zdarzenia poprzez udzielenie pierwszej pomocy i zabezpieczenie mienia. Może to spotkać każdego na drodze i zwiększa się liczba naszych mieszkańców naszego miasta, takich, którzy będzie mogła zdobyć te kilka cennych sekund ratowania życia obywatela. Na pewno program będzie się rozwijał. W przyszłym roku na pewno będą kolejne szkolenia. Mam nadzieję, że będzie to realizowane też w innej aurze. Dzisiaj jest dość zimno, niemniej jednak cieszy to się ogromnym zainteresowaniem, ale też planujemy realizację tego w innych miejscach, w lesie, pokazać dalej, jak korzystać z umiejętności znajomości topografii. Może się nadarzyć taka sytuacja, że ktoś się zgubi w lesie, na szlaku w górach i to są cenne informacje, jak odnaleźć właściwy kierunek, jak powrócić, jak udzielić komuś pomocy, jak najszybciej znaleźć się w bezpiecznym miejscu.